Witajcie was ponownie. Dzisiaj pokażę wam nowe płyty, które ja dostałem na Wigilię 24 grudnia. No to lecimy. Pierwsza nazywa się Kresi w mieście. Płyta zawiera Kresi w mieście, Kresi malarzem, Kresi dywanik, Kresi fotografem, Kresi na pustyni i jak Kresi słuchał płyt. Czas nagrania około 62 minut. Tutaj jest płyta. Mamy kolejną płytę Przygody Kresika 18,0 minut bajek. Płyta zawiera koncert Kresika, Kresi myszka, Kresi żabka, magiczne farby Kresika, jak Kresik uratował jaskółkę, Kresi mała rybka, źródełko Kresika, Kresi i orzeł, Kresik ogrodnikiem, Kresi parasolka i rakieta, Kresi guma Goczusia, Kresik zielona gwiazda, Lizak, Kresik w zoo, Kresik i radio, Kresik Jerzyk, Kresik telewizor, jak Kresik dostał spodenki. Czas nagrania około 18,0 minut. I tutaj jest płyta. Mamy kolejną płytę Kresik ogrodnikiem na wideo CD. Płyta zawiera Kresik ogrodnikiem, jak Kresik uratował ogród, jak Kresik uratował pisklę, samochód, czarodziejski dywan, jak Kresik słuchał radia, Kresik słuchał płyt, zabawa z lizakiem. Czas nagrania około 60 minut. Tutaj jest płyta. Mamy kolejną płytę Sąsiedzi malowanie rynny. Płyta zawiera żywopłot, malowanie rynny, garaż, awaria, modelarze, glasura, dowy. Czas nagrania około 61 minut. Tutaj jest płyta. Mamy kolejną płytę z sąsiadów. Moja druga kopia z żabki na wideo CD też jest. Płyta zawiera meble na działkę, kabriolet, gramofon, lotniarze, do trawy, domek dla ptaków i klucz. Czas nagrania około 50 minut.
Tutaj jest płyta. Mamy kolejną płytę Sąsiedzi Hit TV. Bajki bez na CD a 60 minut. Płyta zawiera malowanie pralka, obraz wodę na biegunach, wielkie pranie i miłośnicy krzyżówek. Mamy kolejną płytę Wallace i Gromit, Podróż na Księżyc. To jest film trzeci. Gdy w domu Wallace'a i Gromita brakuje sera, Wallace postanawia udać się na wakacje tam, gdzie jest tego smakołyku pod dostatkiem, ponieważ jak wiadomo księżyc zrobiony jest z sera własnoręcznie, choć nie bez pomocy Gromita. Konstruuje rakietę, uzupełni zapasy tego smakołyku. Czas nagrania około 25 minut. Tutaj jest płyta. Mamy kolejną płytę. Wallace i Gromit. Kwestia Tysia i śmierci. Film czwarty. Wallace i Gromit otwierają piekarnię i natychmiast odnoszą wielki sukces. Jednak życiu Wallace'a zagraża śmiertelne niebezpieczeństwo. Bowiem w mieście grasuje inny morderca, który na swoje ofiary wybiera właśnie piekarzy, ponieważ podatny zakochanie Wallace tymczasowo zupełnie traci głowę. Ta gwiazdy z reklam pieczywa. Jak zwykle stopiony Gromit rozpoczyna śledztwo na własną rękę, a stoi przed nim ważne zadanie. Musi wykryć przestępcę, zanim jego pan powiększy grono zmordowanych piekarzy. Czas nagrania około 25 minut również. Tutaj jest płyta.
Mamy kolejną płytę, to jest Pomysłowy Dobromir, aż 7 odcinków na jednej płycie VCD. Płyta zawiera żniwa, drukowane kwiaty, stykający talerz, skrzydlate marzenia, ściąg, pożyteczne śmigło i pomidory. Tutaj jest płyta. Mamy kolejną płytę, Pomysłowy Dobromir, Budzik. To jest część piąta. Płyta zawiera budzik, pomidory, uniwersalny pojazd, sposób na ciężary. Czas nagrania około 40 minut. Tutaj jest płyta. Jeszcze dostałem wszystkie odcinki Pomysłowego Dobromira na płycie DVD. Płyta zawiera każde 20 odcinków. Mechaniczna igła, pracowity nosi woda, kający talerz, żywy obrazek, budzik, kowane kwiaty, kolorowy promyk, muzyczne popołudnie, pomidory, skrzydlate marzenia, sposoby na ciężary, uniwersalny pojazd, ciąg budowa domu, mechaniczne zamki, dobranie, pożyteczne śmigło, turbina, zimowy ogród i żniwa. Czas nagrania około 19 minut. Tutaj jest płyta. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.